Witajcie mieszkańcy, to Alistair. Ostatnio pojawiło się wiele nowych przecieków z planu zdjęciowego Godzilla x Kong Supernowa. Tłum uciekający w Utah to najprawdopodobniej potwór atakujący Sedonę w Arizonie. Jacek O'Connell prowadzi karetkę w Australii, udającą londyńskie ulice. Pojawia się też nowy potwór Griffin, z którym Godzilla może walczyć. Jak zwykle przy produkcji wycieki fabularne są nieuniknione. Ludzie rozmawiają na planie, przez co plotki i ważne wątki fabularne czasem trafiają do świata bez zgody studiów filmowych. Pamiętacie wyciek Mecha Godzilli z filmu Godzilla kontra Kong? To mocno poruszyło fanów. Mieliśmy już kilka takich przypadków wcześniej, szczególnie w przypadku Supernowej, gdzie mówiono o nieumarłych tytanach i ludzkości najeżdżającej pustą ziemię. A dziś mamy nowy, rzekomy wyciek fabuły i brzmi to dziwnie. Do takich przecieków należy podchodzić z rezerwą, bo mogą się sprawdzić lub nie, choć może być w nich trochę prawdy. Więc na wszelki wypadek dam ostrzeżenie o spoilerach, bo jeśli to okaże się prawdą, zdradza większość fabuły. Także oczywiście ostrzegam. Jak zawsze subskrybujcie i klikajcie dzwonek. Dla tych siedemdziesięciu, którzy jeszcze nie subskrybowali, teraz was dopilnuję. Większość przecieków fabularnych, w tym ten, pochodzi z cztery Hana po wydarzeniach z Godzilla x Kong. Nowe imperium globalne napięcia rosną, bo rządy widzą tytanów już nie tylko jako zagrożenie, ale też atut. Niepowodzenie Monarch w odpowiednim zgłoszeniu i zapobiegnięciu katastrofalnej bitwie tytanów w Rio de Janeiro zniszczyło zaufanie społeczne do zdolności Monarch do kontrolowania i monitorowania aktywności tytanów. Globalna Koalicja Sił Zbrojnych wprowadza dyrektywę wykorzystującą biologię tytanów jako broń poprzez mechaniczne ulepszenia. Kluczowa jest kontrowersyjna decyzja o militaryzacji wielkich małp i Shimo, starożytnego tytana końca świata, obecnie nadzorowanego przez Monarch, korzystając z ulepszeń cybernetycznych z pozostałości Mecha Godzilli. Organizacja postrzega Shimo jako prototyp nowej generacji kontrolowanych tytanów. Monarch otwiera dział medyczny dla tytanów. Ta gałąź zajmuje się leczeniem i stabilizacją tytanów dotkniętych załamaniem środowiskowym, dawnymi rywalizacjami i ingerencją człowieka. Trapper znajduje się w centrum konfliktu moralnego i politycznego, próbując leczyć rannych tytanów, jednocześnie napotykając opór ze strony tych samych sił wojskowych, z którymi musi współpracować. Wojsko przejmuje miejsca Wiru Hollow ze względów bezpieczeństwa i rozpoczyna dużą ekspedycję do pustej ziemi w celu wydobycia energii jądra.
Decyzja została potępiona przez Monarch i izolowane plemię Iwi. Wojsko nie przewiduje, że ich ingerencja w pustą ziemię, sztuczna gwiazda Ziemi, powoduje katastrofalną reakcję łańcuchową. Gwiazda przeciąża się i destabilizuje, wprowadzając chaos w pole magnetyczne Ziemi, grawitację i klimat. Trzęsienia Ziemi, superburze i nagłe wzrosty grawitacji zaczynają wpływać na powierzchnię, a równowaga planety jest zagrożona. Godzilla wyczuwa zmianę i wraca do pustej Ziemi. Jednocześnie Kong, będący teraz symbolem ochronnego porządku pustej Ziemi, musi zjednoczyć podzielone frakcje tytanów i stawić czoła zarówno siłom wojskowym, próbującym wykorzystać ich moc, jak i masowemu przebudzeniu tytanów, doprowadzony do szaleństwa. W wyniku tej katastrofy przeciążona sztuczna gwiazda staje się tykającą bombą. Jedyną nadzieją na ocalenie Ziemi jest przywrócenie równowagi w pustej Ziemi, zanim nastąpi planetarna supernowa. W akcie jedności Godzilla i Kong muszą się zmierzyć. Kosmiczny tytan powstał wskutek wybuchu energii sztucznej gwiazdy. Istota ta może zagrozić nie tylko Ziemi, ale całemu Układowi Słonecznemu. Pojawiają się tu konkretne, możliwe do realizacji rzeczy. Rządy traktują tytanów jako atuty i konsekwencje braku ostrzeżenia i ochrony cywilów przez Monarch podczas kataklizmu w Rio de Janeiro. To faktycznie mogłoby być początkiem supernowy, bo nie można dopuszczać do takich zniszczeń bez konsekwencji. Uzbrajanie tytanów cybernetycznymi ulepszeniami także pochodzi z innego przecieku, więc może być w tym ziarnko prawdy związane z plotkami. Monarch otwiera medyczny oddział tytanów, zajmujący się leczeniem i stabilizacją tytanów dotkniętych załamaniem środowiskowym. Cóż, we wczesnym przecieku z planu widzimy Jacka O'Connella prowadzącego coś, co wydaje się być specjalistycznym pojazdem medycznym Monarch, co może mieć związek z tym oddziałem medycznym tytanów. Przejęcie przez wojsko kontroli nad portalami do pustej ziemi i rozpoczęcie zakrojonej na szeroką skalę ekspedycji do pustej ziemi również brzmi jak coś, co mogłoby się wydarzyć. Ponieważ wiemy, jak potężne może być to źródło energii, skoro zasila całego zmechanizowanego tytana. W Godzilla kontra Kong, szczerze mówiąc, powrót tego elementu byłby fajny, ale potem wszystko zaczyna się psuć. Wszystko do tego momentu brzmi całkiem dobrze i niektóre elementy faktycznie mogłyby się wydarzyć. Potem mówią o sztucznej gwieździe pustej ziemi i jej destabilizacji. Jednak pusta ziemia nie posiada takiej gwiazdy. Wiemy, że oświetlają ją kryształy, a pusta ziemia to sieć wielkich jaskiń pod skorupą ziemską. Pomysł z gwiazdą wywodzi się z teorii spiskowych o pustej ziemi, według których w centrum jest jądro Ziemi przypominające gwiazdę.
Byłoby to dziwną decyzją, chyba że zespół odkryje jeszcze głębszy poziom pustej ziemi. Z przecieku fabularnego wynika, że tytuł Supernowej odnosi się do destabilizującego się sztucznego słońca, które grozi wybuchem. Godzilla, Kong i Wielkie Małpy jednoczą się, by powstrzymać katastrofę, wywołując kosmicznego tytana, żywiącego się promieniowaniem słońca w jądrze. Nie wiem jak ty, ale to na pewno stworzyło A I. Fakt, że nie zna właściwie prawa i miesza inne aspekty teorii pustej ziemi z Monsterverse, po prostu krzyczy: jestem A I i nie wiem, co robię. Są tu elementy, które mogłyby się wydarzyć, bo już teoretyzowaliśmy o inwazjach na pustą ziemię czy uzbrojonych tytanach. Niektóre elementy tego przecieku są przekonujące. Pierwsza połowa jest dobra, lecz w trzecim akcie robi się dziwnie. Teaser jasno pokazuje, że Supernowa będzie związana z kosmosem. Tytuł dosłownie pokazuje gwiazdy, a obsada i ekipa wielokrotnie sugerowali nadejście czegoś z kosmosu. Ten aspekt jest pominięty, pojawia się tylko gwiazda z pustej ziemi jako supernowa. Nie byłoby to złe, gdyby Monster kontra Pusta Ziemia miało własną gwiazdę. Niektóre rzeczy mogą się sprawdzić, ale powiązania z przeciekiem będą przypadkowe. Sztuczna inteligencja prawdopodobnie korzysta z naszych filmów, postów na Reddicie lub swoich podpowiedzi, tworząc ten bałagan przedstawiany jako przeciek fabularny. Ale i tak warto to sprawdzić, bo kto wie. Wyobraź sobie, gdyby to było prawdziwe, wyobraź sobie. Moim zdaniem warto podchodzić do takich spraw z dużym dystansem. A ty co o tym myślisz? Wydaje ci się to wiarygodne? Chciałbyś, żeby coś z tego wyszło? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Nie zapomnij zasubskrybować i kliknąć przycisku powiadomień. Zostań dziś mieszkańcem Dangerville i daj temu filmowi wielkiego lajka w rozmiarze Konga. Byłem Alister i zobaczymy się, mieszkańcy, w następnym odcinku.